Chyszka trwa, to jest druga część próby przejścia grani. Zapomniałem wam powiedzieć na poprzednim filmie, w sensie pamięć mi się skończyła, odpalam jej od Slendriny. A czemu? Tak oglądałem sobie nie ale strasznej, bo w tle była muzyka ze Slendrina Asylum. Nie moja wina, że mam obsesję na grze. I co ja tu mam mówić? Uff. I Angel zaraz tu nie skoczysz. Angel? Idziesz? Chodź tu. Chodź tu. Ja mam obsesję już na tych pająkach. Nie mogę zapomnieć o pająkach. Nie. Tylko ja myślę samych. Szła w tamtą stronę. Ja ją tu widzę. Angel. Angel, ja cię tu dobrze widzę. I co, masz do mnie jakiś problem teraz? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem do nas? Chcemy uciec sobie. Nie możemy uciec nawet? Co za debil. Nie patrzcie na pająki. Nie. Jak zobaczysz pająka, szybko w nie patrz. Odwrót ekranu zaraz będę musiał robić. To? Już myślę, że coś mi chodzi po telefonie, ale to że panko chodzi. Oj, dzisiaj snu nie będę miał ciekawego. Będę się walę. Już mam obsesję na pająki. Wszędzie teraz. Mogę się. Dobra, mordy. W poszukiwaniu przygód, o kur... W poszukiwaniu przygód, chodź tu, Angela. A ja mam cię. O Boże! Musiała. Zauważyła nas. Idź ode mnie. Odejdź.
No ja cię walę! No dlaczego już mam czwartą noc? Nie uda nam się dziś przejść tę grę. A mam 6 nocy. Już mam krew, już nie przejdziemy tej gry na bank. Szkło sobie zjem. Jak chcieliście, abym ginął, no to już macie taką seryjkę. Oliwier się boi, a widzowie się cieszą. Czy wy naprawdę tak mnie nie lubicie? Że właśnie chyba pisał, kiedy będzie film z Granny. Pisze, ale już idę nagrywać. Dobra. Znowu coś Kuba napisał. To Kuba chce. Kiedy będzie film ze Slendrina Asylum? A, no wiesz, Slendrina Asylum już chyba nikt nie zauważy, bo zostało usunięte. A kiedy będzie film, jak nie Slendrina Asylum, to Slendrina The School. Nie Kuba. Wy chcecie, abym się blokował. Dzisiaj zginę już na 100%. Na więcej niż 100 na pewno. Milkrank. Co my tu mamy? Uuu, ale sraka. Tu. Dobrze nam idzie już. Może uda się przejść Granny. No, a bardzo bym chciał przejść Granny. Bo jak przejdziemy. No to będzie beka. Jeśli podobają wam się moje filmy, zasubskrybujcie i walnijcie w dzwoneczek bardzo mocno. Nie, otwórz mi to. Zamknij. Jedź.
Dobra. Otwórz mnie. I co my tu mamy? Tu. Ło, ale niespodzianka! Dynamit był w skrzyni. Wow, ale zarąbista niespodzianka. Każdy ją widzowie chciał na Dzień Dziecka czy na urodziny w Granny. Co nie tak? Ale była fajna niespodzianka. Ale sraka była. Jo, wow, zostało mi tylko jeszcze dwie noce, aby uciec. Jo, to nie tak, że nie ucieknę. Bardzo fajna niespodzianka. Ej, faktycznie mam 6 nocy, aby uciec. Dobra. No to lipa zaraz. Mamy Angel a ja myślałam, że na Ghost Mode jej nie mam. Nara. I ja patrzę zaraz. On nigdy się nie ruszał i nie. A z której to jest? Idzie, powiedziałem. Idź. Jeszcze mi się nie był z miśkiem, to by dopiero była mieszanka wybuchowa. No. Wy myślicie, o nie. Wow. Ktoś ma urodziny, to waszym prezentem już dostać się ode mnie prezent. Oliwier, który ginie w gierce komputerowej. Błagam, wyjdź tu. No ja się walę. Zabiję cię zaraz. Nie się nienawidzę. Nie! No nienawidzę cię! Gru.
Już bym wolał grać w Slendrina Asylum. Tylko żebym miał kupę siku w majtach. Ale naprawdę była, widzowie, bardzo fajna niespodzianka. Oj tak, bardzo fajna bomba. Dobra, teraz do forty. No ja walę. Ło! Ale miałem szczęście. Spierdykaj stąd. Zamiana strony już. I nie wiem, w którą stronę mam iść. W to. Bo to jest tak, ta druga endingu. Chyba uda nam się. Uda nam się chyba. Uda nam się chyba. Zamknij. Ale teraz będzie... Czyli tu mieliśmy bardzo fajną, tu niespodzianka była. A tu... No wow, ale straka. A teraz to nie jest mi nic potrzebne. Mam już wszystko. Waszym marzeniem jest to, abym ja ginął. Jest! Przejdziemy chyba tą grę. Ja mówię chyba, a nie, że na pewno. Ale raczej przejdziemy. Widzowie, jeszcze jedna rzecz. I są to nożyce. Jeszcze tylko mi zostały nożyce. Już na pewno. Spierdykam. Ale ona tu nie może wejść. Ha, ha, ha. Ale ciebie Bambik. Czemu? Bo nie możesz tu wejść. Nie wyzywaj mnie, że jestem bambikiem. Po prostu jestem za duża i nie mogę się zmieścić. Ty, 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 ty. Nie wiedziałem, że Angela potrafi mówić. Rozumiem to i <laughs> jakieś. Ale normalnie? Dobra, mordy, bo zaraz przyjdziemy. Jeszcze tylko to nożyce i mam cały ending. Idziesz.
Gdzie ona? Tu? No ja! O Jezu! O Jezu! Bluza mnie poraziła. Jak wystraszyłem się i jumpscare'a, i bluzy. Została mi ostateczna noc. Jak wezmę nożyce, to już chyba mam cały ending. Wszystko co się tak jakby jest. Nie, nie chcę bez muzyki. Bez muzyki. Co? I tak chwiałem się, czy ja laga muzyki po prostu. O nie. Już kurde, denerwuje mnie ta gra czasem. A czemu? Pająki! Ale już mamy nożyce, które tak bardzo cierpią. Której ona jest? Nie wiem, z której strony ona będzie. Czy z lewej mnie zaskoczy, czy z prawej? Czy z tej strony mnie... No z tej. A jakby była z tamtej? Idź teraz w kolejną. A czy możesz iść? Idź prosto. Prosto mówię. Domu. Ja już nie wiem. Zginę i to jest gwarantowane już. No ja cię walę. No ja walę. Oje. Nara. Do widzenia. W końcu. W końcu. No i co dalej mówić? Dzień dobry. Znaczy do widzenia. Proszę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekłem. Pięknie.
Zarąbiście. The end. No dobra, jeżeli wam się podobało wideo. A, jak zostawicie 5 łapek, to Wiktorek do mnie przyjdzie. Będzie musiał przejść no, ten ending, którym ja teraz grałem. Nie spodziewałem się, że to będzie takie proste. Ja myślałem, że to będzie very hard, a to jest very ghost mode. No dobra, ja muszę się już z wami niestety żegnać. Nara.